Linię DRE Supreme tworzy 5 kolekcji. Kioto to różnorodne modele połączone motywem drewna. Laminat świetnie imitujący naturalny fornir pokrywa powierzchnię skrzydła drzwiowego, opasek i ościeżnic. Dostępne są cztery kolory, od jasnej sosny przez dwa odcienie dębu po ciemny orzech. Dostępne mamy skrzydła proste o minimalistycznym wyglądzie. Elementami dekoracyjnymi są intarsje w układzie pionowym i poziomym, a za moimi plecami mamy nowość skrzydło z przeszkleniem i z graficznym układem szprosów. Masywne i solidne skrzydło wypełnione jest płytą wiórową. Nie posiada wypełnienia typu plaster miodu. Skrzydło wyposażone jest w wytrzymałe zawiasy i chowany zamek magnetyczny. W wysokości 230 cm mamy aż 3 zawiasy. Wszystkie zaprojektowane przeze mnie modele dla linii DRE Supreme możecie zobaczyć na stronie supreme.dre.pl. Zapraszam Was również do oglądania naszych social mediów.